Co 30 minut muszę znaleźć 5 rzeczy na literę T. Mamy godzinę 13:30. Jeszcze dodajmy sobie jedną zasadę. Za każdą znalezioną rzecz dostaję jeden punkt. A jeżeli nie znajdę pięciu rzeczy, odejmujemy mi 5. A więc tak. Moją pierwszą znalezioną rzeczą jest telewizor. Działa, nie jest podłączony. Jeżeli chcielibyście zobaczyć taki odcinek, w którym jeszcze używam tych rzeczy, to dajcie mi znać. A z racji tego, że to moja gra, nazwijmy sobie to tapczanem. Jest to tapczan, jest to druga rzecz. Kolejną znalezioną rzeczą jest taca z piekarnika, ale nie wyjmę jej, bo jest mega gorąca. Naszą przedostatnią rzeczą jest toster. To wcale nie jest grill, to jest toster. Ja robię tutaj tylko tosty. Gdyby był to grill, robiłbym w nim prawdopodobnie na przykład jakieś mięso. Kurde, ja to mam łeb. Cały czas chodzę w rzeczy na T. T-shirt. Mamy 5 rzeczy, za pół godziny widzimy się, czyli o godzinie 14 będę musiał znaleźć kolejne. Później zacznie się robić ciężej, bo będę szedł do pracy. Chociaż może mi to troszkę ułatwi sprawę, ale zobaczycie później. Kurde, widzowie, trochę się zasiedziałem. Dobra, sorry, sorry, ale w zamian za to zrobię 10 rzeczy, dobra? To jest moja tapeta. Wiem, że to nie rzecz, ale to jest 10 rzeczy, to jest dużo. Tutaj mamy trymer do brody. To nazwijmy sobie trampkami. Tutaj mamy torbę. Tutaj nie zgadniesz, co jest. Talerz. <laughs> To jest trzymak na telefon. To jest tapicerka mojego fotela. To jest telefon. Tam daleko jest tczew. Dobra, odejmujemy mi punkty. Po prostu mam 8, dobra? Mamy godzinę 14:30, no nie znajdę nic więcej w tym domu. Ale zanim dojedziemy do pracy, szybko subskrybuj, dawaj łapy w górę i pchamy to dalej. Siema, mamy godzinę 15, mamy jeden toaletę, dwa tytan. Tu mamy taurynę, tu mamy Tigera. I dla starszych widzów tutaj możecie się domyślić, co to jest. Ja niestety tego nie będę tutaj pokazywał. Rzeczywiście tutaj jest o wiele więcej rzeczy, więc będzie o wiele prościej. Dobra, zobaczcie sobie timelapsa. Siema, jest godzina 15:30, a nadal tutaj i lecimy szukać fantów. Szybko poszło. Ten bark, jak się uparł, to jest ich ze 100. Kolejna rzecz. Tyskie 0. No to mogę pokazać. Zróbeczkę, zobacz. Znowu ten bark, tym razem trochę inny.
Pomidorowy w kartonie, ja ale nie jestem taki głupi, co myślicie. Truskawkowy sok zagęszczony.
Tymbark tym razem cytronieta.
Wiem, że was to pewnie nie satysfakcjonuje, ale tutaj jednak nie jest tak łatwo. Po prostu ten Tymbark trochę mi uratował akurat tą godzinę. Dobra, ruszamy sobie do 16. Przy okazji zrobię sobie test takiego Red Bulla. Nie widziałem go jeszcze wcześniej, mimo że teraz na jakiś czas jestem w Żabce, jak widać. Ogólnie to... Czekaj. To jest smak owoców leśnych i jest mega... Jest ciekawy, ale jest trochę taki... No nie wiem, sztuczny. Nie podoba mi się. Już lepiej kupić zwykłego. Mamy godzinę 16 i jest z nami Tiger Isoblast. Tonik Schweppesa. Zbyszko 3 pomarańcze.
Zbyszko 3 cytryny.
Tarczyński Kabanosy. Kolejny Tiger, tym razem zielony. Mamy godzinę 16:30. Zaczynamy sobie z Tigerem, ale kaktus. I dopiero się skapnąłem, że takich 24 godziny, no dobra, to pewnie wyjdzie z 12 godzin, ale to 12 godzin, czyli 24 razy muszę zjeść po 5 rzeczy, czyli jest to 120 rzeczy. No dobra, ale naszą czwartą rzeczą, chyba czwartą rzeczą, są takie tacki i to są po prostu takie tacki na parówki. Patrzcie, co znalazłem w ogóle. I ostatnią rzeczą na tę godzinę jest toster, który tostuje bułki na hot dogi. No trochę naciągam już, ale to nic, trudno. Dobra, już tym też się poddaję. Losujemy nową. I mamy Y, i mamy I. Dobra, szukamy rzeczy na I, ale myślę, że też będzie trudno, kurde. Mamy godzinę 17, lecę szukać czegokolwiek, chociaż dobra. Mamy izotonika Tigera znowu. Iga Świątek w płynie. Iga Świątek niebieska. Dla starszych widzów IPA. I ostatnią rzeczą jest izotonik, ale tym razem od Freeza. Ja go jeszcze nigdy nie piłem, więc zrobimy sobie dzisiaj jego test. Chociaż nie wiem, czy to nie jest zbyt za bardzo przeruchane, więc może weźmiemy sobie jakiś inny smaczek. Dobra, znalazłem izotonika AJ Polish American i zrobimy sobie szybko jego test. Ogólnie ładna butelka. To ma 20% wody z kokosa, bardzo ładnie pachnie. Tutaj widać są jakieś takie składniki, że widać, że to zdrowe. Dobra. W ogóle się nie spodziewałem. Pyszne. Smakuje trochę jak Iga Świątek w płynie. Bardzo mi to smakuje i nie czuć tej wody kokosowej, bo ja jej nie lubię. Super. Dobra, lecimy dalej, ale to widzimy się o 17:30. A w międzyczasie w przerwie mam pizzę z Żabki i to jest najlepsza mrożona pizza, jaką w życiu jadłem. Serio, spróbujcie sobie jej sami.
Dobra, mamy 17:30, ale kurde, trochę muszę was oszukać. Jeden izotonik, drugi izotonik, trzeci izotonik, czwarty i piąty. Nie odpuszczę sobie tych punktów, no sorry, ale jest tak mało rzeczy na literę I, że znowu mam ochotę losować. No ale nie, nie poddam się. Nawet jeżeli będę robił takie smaki, to nic, będę tego szukał. Mam tyle punktów. Ja teraz nie wiem, policzę to przy montażu, ale jadłem sobie pizzkę, tak jak widzieliście, jestem najedzony. Kupiłem sobie całe Oishi, już wypiłem sobie Red Bullka, zjadłem te kabanosy, co wam mówiłem, nawet wam pokażę. No, zjadłem sobie kabanosy i muszę sobie troszkę popracować. Że no, cały czas pracuję, to nie ja tak w międzyczasie tylko, ale muszę trochę więcej, intensywniej teraz popracować. Mam nadzieję, że nie zapomnę nagrać o 18:00. Dobra, widzimy się później. Następną rzeczą, może nawet nie rzeczą, tylko osobą. Kryje się ktoś, widzicie? Tam się ktoś kryje, ja wam zaraz go pokażę, uwaga. Yankee. No powiem wam tak. Jedyne co wiem na literę I, to że to jest impossible. Mamy godzinę 20, rozumiecie to? Pamiętacie, która była kurwa ostatnia? 17:30. Nie ma możliwości, że będę robił nadal literę I. Szybko losujemy sobie kolejną, bo już chciałem nawet nie wrzucać tego odcinka. A wylosowaliśmy literę D. Dobra, idę szukać. Mamy tak, drewno, dach, drzwi, drabina. I znalazłem coś takiego, jest to donat papity. Więc sobie to szybko stestujemy. Bo naprawdę jestem ciekawy, jeszcze tego nie jadłem, nie widziałem tego. O, jaki brzydal. To wypadało. Zobacz, no trudno. Wow. Zapłaciłem za to 2,40. Zobacz. I tak sowicie. I to jest moja kolejna rzecz na D jakoś. O ja pierdolę. I to jest coś. Final boss na literę D.
Co ja robię ze swoim życiem, no. Siema, to jestem ja. Może nie jestem na literę D, wróciliśmy do domu. Ostatecznie mam taką liczbę punktów. Mega dużo rzeczy pominąłem. No kurde, nie do końca mi to wyszło, ale mam nadzieję, że fajnie wam się oglądało ten materiał. Zapraszam oczywiście do subskrybowania i widzimy się w następnych twórczościach. Twórczościach.